Hopping out swanging, you know what I mean? Shit crazy, nigga.
Słabe dni są po to, żeby doceniać dobre.
Oni cię nie znają, syn.
Dobra, wstałem, jest godzina 7. Włączę tutaj światełko. O kurde. Nie będę ustawił tutaj żadnego statywu, żeby pokazać, jak wstaję, no bo wstałem i tak musiałbym go ustawić. Żartuję, zróbmy to. O, ale piękny dzień. Przypadkiem mam ustawioną kamerę akurat na siebie. Dobra, żartuję, kurwa, to nie jest życie z editu. Lecimy do toalety, ogarnąć się. Nie będę mówił o tym, że na kiblu czytam książkę, czy robię co innego, bo tak jak każdy siedzę po prostu z telefonem i pewnie oglądam TikToki. A rutyna poranna wygląda tak samo jak każdego innego pewnie. Umyję twarz, zęby, ubiorę się i lecimy po książki do biblioteki.
I'm feeling like Adriano on Pro 6. I got the off-white logo on both kicks.
Nigdy też nie wiem, po co ja te włosy w sumie ustawiam, jak zaraz ubiorę czapkę, bo jest zima, jest zimno. I tyle z nich będzie. Wszystko? Chyba wszystko. Jeremiasz Fragrance. Nie no, tak już nie będę robił. A, i nawet kiedyś na filmie mówiłem, że jak wstaniemy, to powinniśmy zaścielić swoje łóżko. Że tak uczą w marynarce wojennej, żeby swój dzień zaczynać od jakiegoś małego, spełnionego celu. Czyli żeby postanowić sobie za cel, że zaścielę łóżko i to zrobić. Ja oczywiście nie zaścieliłem, więc teraz to zrobię. Ale musisz mi uwierzyć na słowo, że serio zazwyczaj to robię. Let's go. A kurwa, kurtka jeszcze. Teraz kompletny fit check i lecimy. Serio do biblioteki. Ale ładna fura. Kiedyś nagramy vloga z odbioru takiej. Ale czy Mercedesik? Może jakieś M3 najpierw. Ale właśnie, z tą biblioteką jest tak. Czy on leci? Aha, dobra, ruszył, to on się pewnie tylko podnosił. Ale właśnie, i z tą biblioteką jest tak. Dobra, ubiorę jeszcze czapkę. Że ja już raz w tej bibliotece byłem. I teraz wyobraźmy sobie paradoks tej całej sytuacji. Wchodzę tam i jest to mój pewnie pierwszy i ostatni raz w tej bibliotece, bo potrzebuję książek do licencjatu. Więcej niż bym sobie wyobrażał. Sprawdzałem dokładnie na internecie, biblioteka miała być do 18. Wchodzę tam o 16. Pani mówi, ja pytam, czy dobrze trafiłem do biblioteki. Ona mówi, że tak, ale ja sobie pomyślałem, aha, czyli jest jakieś ale. I ona mówi, że malują dzisiaj ściany i biblioteka jest do 15. No i nie zdążyłem, dlatego idziemy rano.
Bo po 15 by po prostu nie zdążył. Plus ta biblioteka jest na takim wypizdejowiu, że musimy podjechać hulajnogą. Mamy złotą strzałę i lecimy, ale też fajna furka. Ale nie będę tego nagrywał, jak jadę, bo się wyjebie. Ale piękna solóweczka. Fiu, fiu, fiu. Ale najgorzej, jak już odpalisz hulajkę, minęła mi już minuta, a stoję na czerwonym. A siano leci. Banger. Udało się. Dobra, i koniec tego dobrego. Trzeba przegrindować, więc lecimy do pracy. Formuła na sraczkę.
I know a lot of people, but I don't fuck with a lot. Got me standing here when I just wanna leave the spot.
Wyszedłem właśnie z pracy, ale mam rozwalone włosy od tych słuchawek. I dzisiaj był mega słaby dzień. Nie owijając słowa, można powiedzieć, że był nawet chujowy. Nie udało się sprzedać żadnego ładunku, ani też nic złapać. Ale co? Słabe dni są po to, żeby doceniać dobre, więc takie jest życie i jutro może uda się to odbić. I tak, wracam z pracy, pracuję tak jak wszyscy inni, bo teraz social media zaburzają nam trochę tą rzeczywistość. Młodzi ludzie myślą, że nie pracuje się, że tak jak to wygląda na social mediach, że ci wszyscy influencerzy mają pieniądze znikąd, ale chodzi mi o to, że no jest to zakłamana rzeczywistość odrobinę i nie ma co patrzeć na to w ten sposób. Wszyscy pracujemy i to, że czy ktoś pracuje za najniższą krajową, za 10 kapci, czy zarabia 100 miesięcznie, no to to nie czyni go na pewno lepszym człowiekiem. Jedynie tym, że może sobie więcej rzeczy kupić i na więcej pozwolić. Ale realia wyglądają tak, że 95% osób, jakie znasz, czy w ogóle gdzie się mijasz, to są w takim samym punkcie w życiu jak ty i po prostu nie ma co się porównywać do jakichś ludzi z internetu, no bo pokazują oni tylko swoje dobre momenty w życiu, a ja właśnie chcę, żeby taki day in the life był prawdziwy, żebym pokazał, że mimo że coś tam sobie działam w necie, to jestem taki sam jak i ty, więc to tyle. Teraz lecę zadzwonić do mamy. Pamiętajcie właśnie, dzwońcie do rodziców i widzimy się na gotowaniu. O kurwa.
Aha. Dobra, i lecimy teraz gotować. I wróćmy jeszcze do tego, o czym mówiłem po drodze, jak wracałem, do czego chciałem nawiązać. A, tylko włączę tą muzykę. Chodziło mi o to, że ludzie mają tak, że naglądają się na Instagramie jakichś rutyn porannych, bogatych ludzi, którzy żyją właśnie z social mediów. Obejrzą, nie wiem, vlogi andziaks, Wersow czy Imana Gadzhiego i myślą, że każdy ma takie życie. No wcale to tak nie wygląda. Dlatego chcę, żeby te moje vlogi były takie bardziej realistyczne, ale kiedyś też zrobimy takie jak Iman Gadzhi, tak? Ale na razie nie i muszę sam sobie zrobić kurczaczka. Nie zrobi mi jeszcze tego kucharz, ale głównie chodzi mi o to, że po prostu nie możemy się porównywać do innych, musimy żyć swoim życiem, bo naprawdę to jest tylko mała garstka ludzi, którzy żyje w ten sposób i wydaje nam się, że jesteśmy w pewien sposób gorsi, bo po prostu my tak nie mamy. Że mamy 21, 22 lata, czy nawet 18 i porównujemy się do ludzi z TikToka, Instagrama czy YouTube'a, którzy, nie wiem, kupują swoje wymarzone samochody, mieszkania w tym wieku. No wcale nie, bo to jest właśnie droga do sukcesu. Jednemu się to uda szybciej, drugiemu później, ale każdy, jeśli będzie na to odpowiednio pracował, to na niego też przyjdzie czas, więc ja teraz sobie zapracuję na dobrego kurczaczka, więc zabieramy się do roboty. Więc to kurczaczek, ryż i zjemy jak w Indiach. Dobrze, nie jak w Afryce. Co? Tutaj pięknie zamarynowany kurczaczek. Ogólnie już widzę, że będzie tego trochę dużo, więc zrobię sobie po prostu kociołek Obelixa na 2 dni. Teraz troszeczkę oleju z awokado. Jeszcze ciutka legendarnej przyprawy kebab gyros. Nie, no to jest akurat kurczak złocisty, ale one chyba stoją obok siebie. No i zaraz to smażymy. Przygotowałem tutaj kociołek Obelixa, więc wszystko wymieszamy. No i robimy oficjalne otwarcie tego. Ciekawe, czy w ogóle zapach jest ładny. Fajny zapach. Taki z Orlenem mi się kojarzy, ale będzie po tym sraczka. To tak ma być? Dobra, bo zaraz tutaj będą dziwne praktyki wyciągania ryżu z wody, mieszania tego, więc żeby nie było gównoburzy w komentarzach, to pokażę po prostu efekt końcowy i też nie będziemy przedłużać tą częścią.
Ekipa z tej strony i witam. Nieprawdopodobnie.
Ciekawy. Ciekawy ten sosik. Nałożyłem sobie na razie jedną porcję, bo mam cały kociołek zrobiony. Ale fajny. Takiego właśnie jeszcze nie. O, trzeba popić kurwa kolką. Co ja będę pierdolił, co jak książulo jestem. Właśnie pierwsze skojarzenie miałem z Orlenem, jakby z sosem Tysiąca Wysp chyba, ale jedynie z zapachu, ze smaku jest to całkiem co innego. Takie pikantne, ale nie ostre, więc naprawdę ciekawe. Weszło to mega dobrze i serio było smaczne. <laughs> Myślałem, że to trochę nie wyjdzie, ale serio było git. Teraz chwila odpoczynku, ale zanim się położę, to idę jeszcze złożyć pranie, bo później o tym zapomnę. Zawsze jak już wrócę z pracy, zrobię obiad, zjem. Wtedy sobie przez chwilę odpoczywam, ale czasami jak człowiek tak poleży za długo, no to się fest rozleniwi. A muszę jeszcze dzisiaj dokończyć film, żeby jutro go dodać już na YouTube'a, dodać też posty na Instagrama, bo wróciłem teraz z contentem, więc zapraszam tutaj. Codziennie tam trzeba coś wrzucić i po prostu jak się rozleniwię, to zaraz będzie 19, a po 19 lecę właśnie na siłkę. Więc z 10-15 minut sobie poleżę, pewnie poprzeglądam jakieś TikToki, jak to zazwyczaj się dzieje. I co? Dokończę ten montaż, tam zostało pewnie z 20-30 minut roboty i będziemy się zbierać na siłkę.
Look, when the payback with a Maybach, I'ma lay back on the low. For the meantime, let me fuck once till I say I gotta go.
Montaż filmu skończony, to po mojej stronie. Czekam teraz na miniaturkę od mojego grafika, aż będzie skończona, więc raczej będzie to jutro. Teraz jest 18, więc już i tak słabo trochę dodawać film, ale jutro godzina 15 będzie na kanale. Teraz gdy oglądasz ten film, no to jest on już dodany, pewnie jest tydzień, dwa temu. Ale jest to kolejny film dodany pod rząd. Postanowiłem sobie, dodając ten film, to było po mojej długiej przerwie, że wracam do regularności, że chcę ponownie prowadzić ten kanał, nawet jeśli nie mam pomysłu na film, to zrobić coś innego, tak jak na przykład ten film jest czymś innym, czyli pokazuję jakby dzień ze swojego życia, jakieś moje przemyślenia na różne tematy i tak dalej. Zrobienie właśnie tego filmu przyczyniło się do tego, że działam teraz regularnie nad YouTube'em, po tym jak wrócę z pracy, jak ogarnę inne rzeczy. W międzyczasie też złapałem mega zajawkę na siłownię i zaraz właśnie lecimy zrobić trening z moim ziomalem. I każdy w swoim życiu musi znaleźć coś takiego, nad czym będzie pracował i co będzie robił po prostu z zajawki, z pasji. Tak jak ja mam właśnie teraz z tym YouTube'em. Oby to trwało jak najdłużej, oby to też jak najwyżej poszybowało, bo jest to po prostu fajne uczucie, jeśli się wstaje, ma jakiś pomysł z tyłu głowy i mówię, dobra, wrócę do domu, będę sobie nad tym działał. Po prostu wtedy aż się chce wstać z łóżka, załatwić swoje obowiązki, a później działać nad czymś, co w długim terminie może się okazać bardzo ciekawe, a w krótkim terminie, czyli z dnia na dzień, sprawia też dużą przyjemność, więc ma to za sobą same plusy. Dlatego ty też pomyśl, co takiego lubisz robić i po prostu to rób. Nieważne, czy jest to tworzenie właśnie w internecie i ktoś ciebie wyśmiewa, bo początek drogi taki jest zawsze. To jest cringe'owe właśnie, jeśli mówisz to do Trzech osób, które wyświetlą twój filmik, tak jak ja miałem na samym początku. Teraz jest nas trochę więcej, więc to też jest mega miłe. Ale wracając, to jest cringe'owe dla wszystkich, jeśli oglądają cię właśnie trzy osoby, masz jakieś małe viewsy i nie przynosi ci to żadnych zysków, no bo później są takie pytania, po co ty to robisz i tak dalej. Ale jak pojawią się wyświetlenia, pierwsze pieniądze i ci sami ludzie, którzy się z ciebie śmiali, zobaczą, że po pierwsze lubisz to, co robisz, a po drugie zarabiasz z tego pieniądze, to nagle zmienią podejście i często ci pogratulują, plus jeszcze zapytają, czy pomożesz im jakby w czymś takim. Ja tak miałem właśnie z montowaniem filmów na początku, więc jakby mówię tutaj z własnego doświadczenia. Także morał jest prosty, nie przejmuj się opinią innych, miej po prostu wywalone na to, co sobie inni mówią. No, wiedz, że jesteś na początku swojej drogi i z każdym dniem będzie po prostu coraz lepiej. I to tyle z takich przemyśleń. Naszło mnie to właśnie, jak montowałem film, bo też właśnie nawiązałem do czegoś takiego. Więc teraz zwijamy się. O kurde. Aha, i powinienem jeszcze usiąść do pracy licencjackiej, bo w końcu jak mam już książki, po to byłem w bibliotece, powinienem zacząć nad nią pracować, ale jakoś nie mogę się do tego zebrać. Właśnie odkładam to na później, ale myślę, że rzeczy ze szkoły można, więc pakujemy się na trening.
Dzisiaj za dużo nie pospałem, miało być 7,5. Ja mordo wszystkie ważne sprawy.
Jednak to też, bo nie wiem, czy nie będę ćwiczył w spodniach. I teraz to wszystko trzeba zapakować do tego. <laughs> Ale to waży teraz 5 kilo lekko. Więcej. Na trening z Marcinem Najmanem.
Stanowski!
Wyglądasz jak Najman.
Yo, chose my jam this you for a chain and give it to a sweet one, call that Maya Jama. Giving out gifts like Santa, sipping on Santa. I used to do lean and what?
200 osób, kurwa, na siłowni. Ale lekkie. 9:00, trochę już mniej ludzi, ale napierdalamy nadal. Później sauna. No i tak się żyje w Winter Arku, tak? Ale gdzie mam ci zajebać? W co?
Zajebij w łeb, kurwa.
Ale no, w którą część?
No gdzie chcesz, stary? Wiesz? Dawaj.
No nie, no to się tu zawsze wali.
Ale tutaj to jest chujowo, nie? Jebnij mi w łeb.
Ty, czekaj, kurwa, bo ktoś tu siedział. To jest za nisko. No właśnie, masz?
Ta, dawaj.
Teraz jedziemy.
A i tak nie widać, chuj. Oni cię nie znają, syn.
Mam coś na koncentrację. No rób!
Nie ma szans.
Rób!
Już jest kurwa.
No 3 razy.
Trzy razy?
No 3 razy, kurwa. Ja ci będę śpiewał.
Ciężko.
Mam coś na koncentrację, tak jak w Italii. Wszystkie moje ciuszki są szyte w Italii. Dostaniesz dzisiaj wpierdol, więc mów mi Witali. No i widzisz, da się. Iś. Let's go! Let's go! Dobra, zestaw dyskotekowy zrobiony. Ładnie, wszystko spompowane. Teraz lecimy się rozciągać. I koniec.
Okej. Kończymy powoli. Rozciąganko. No i to byłoby na tyle. To był zwyczajny dzień z życia normalnego ziomka, takiego samego jak ty. Nie było odbioru Lambo, kluczy do mieszkania czy czegokolwiek. Daj znać, czy taki format ci się podoba. Zrobimy tego więcej w tym roku. I tyle. Siemandero, do następnego.